Dobrze, rozpoczynamy nasz tur teleturniej jeden z dziesięciu nadajemy na T V P jeden. Zapraszamy!
Tak.
Dobrze, dobrze, już koniec intra, koniec intra.
A nie, no ja to na koniec.
Po mojej drugiej stronie jest Happy Hogan oraz prezydent Loki. Będziemy prowadzić teleturniej jeden z dziesięciu. jeden z dziesięciu to jest gra. Pierwsza runda rozpoczyna się, każdy dostaje dwa pytania po kolei w rzędzie. Możecie na początku się przedstawić. W drugiej rundzie wybiera uczestnik innego uczestnika, a w trzeciej rundzie trzy osoby zostają wybrane i będą walczyć yy, z innymi pytaniami, nie tylko dotyczące Marvela, więc rozpoczynamy.
E, mam, na, mam na imię Marcel. E, jestem z Policzny Czwartej na Lubelszczyźnie.
A jakie zainteresowania? Jakie zainteresowania?
E, nie wiem.
Seks, kobiety, duże pieniądze.
E, Dzień dobry. Mam na imię Stasiu Chmura. E, mieszkam, mieszkam na Rogalowie w tym w Bydgoszczy i, i ogólnie to y, mam pięćdziesiąt pięć lat i moje zainteresowania to żona pana Happy'ego. Dziękuję.
Dobra.
Jane Foster, grasz? Gra z nami czy nie?
Nie, ja na razie wolę przejść co.
Dobra.
No, no ja jestem Natasza Romanow. E, nie mam zainteresowań. A mieszkam właśnie, się wyprowadziłam z domu.
Sawitar.
No, to się nazywam Sawitar, jestem z Torunia i zainteresowania to informatyka.
Więc jestem Sylwii i moje zainteresowania to nie mogę powiedzieć kto. No, no, no tyle. Tony Stark.
Oczywiście, że
Jestem miliarderem, moim za zainteresowaniem jest Wanda i moje adoptowane cór córki.
Tak naprawdę mam na imię Magda z małego miasta pod Poznaniem, czego nienawidzę, a moim zainteresowaniem jest spanie i oglądanie Tora pod łazienką.
ja jestem chłopcem tylko.
Dobra, rozpoczynamy, rozpoczynamy teleturniej.
Tora pod łazienką.
Dobra. Don Odinson.
Kto towarzyszył Ant-Manowi? Proszę podać pełne imię, nazwisko i pseudonim.
E, nie wiem.
Dobra, <laughs> Natasza.
No.
Gdzie pracowała Czarna Wdowa przed Avengersami i przed Tarczą?
Aha, Dziena. Um, nie wiem.
Czerwona sala.
Czerwona sala.
Co?
Jakimi słowami można było kontrolować zimowego żołnierza? Wymień chociaż dwa.
Nie wiem. Ja nie oglądałem akurat wtedy tego.
Mogę powiedzieć całą formułkę. Pragnienie, zardzewiały, siedemnaście, świt, piec, dziewięć, życzliwy, powrót do ojczyzny, jeden, wagon towarowy.
Yy, Sylwii.
Za jakie grzechy? No.
Kto powiedział te słowa? Czas dorwać tego sukinsyna.
Tony Stark obstawiam.
Nie.
Nie.
Kapitan Ameryka.
Luther albo Loki.
Dobra, Tony Stark.
Ja.
Którą rękę zimowy żołnierz ma silniejszą?
To metalową.
Ale którą? Lewą czy prawą?
Którą?
E, Prawą chyba.
Lewą.
Vision.
Jaki pseudonim posiada Peter Quill w filmie Strażnicy Galaktyki?
Star-Lord.
Dobrze. Do, dobra, to teraz ja pytam. Druga tura, każdy znowu po jedno pytanie. Witamy po krótkiej przerwie. Yy, zaczęła Druga połowa pierwszej tury.
Witamy, witamy.
War Machine pytanie. Ile jest łącznie filmów Marvela?
Nie wiem, sześćdziesiąt dziewięć.
Ton, Thor Odinson.
Thor.
Yy, wymień trzech złoczyńców z Marvela bez nadludzkich mocy.
E, bez nadludzkich?
Bez nadludzkich mocy, czyli...
E, chwila. E, mm, Zimowy żołnierz.
Ale nie, stop! Zimowy żołnierz jest źle, bo on ma teoretycznie serum y, super żołnierza. Dalej, myśl dalej. Mogłeś dać Vulture'a z Spidermana Homecoming, mogłeś dać y, pana o nazwie Baron Zemo oraz mogłeś dać y, pana on z Ironmana jeden, czyli Iron y, Mongera.
Mm.
Dobra, kto teraz?
Dobra, ja mogę.
Y, Natasza teraz.
Ja. Dobra, Natasza, coś o tobie, ty kurwa.
No.
Dobrze, to jakiego fałszywego, fałszywego imienia i nazwiska używa Natasza, kiedy po raz pierwszy spotyka Tony'ego?
Natalia, coś tam, czekaj. E,
Natalia, coś tam, masz dziesięć sekund. No kurwa, no i nie zaliczamy tydzień, no.
Dobrze, chyba teraz Savitar, nie?
Savitar.
No, Savitar. Wymień przynajmniej jedną piosenkę, nazwę piosenki z filmu Strażników Galaktyki jeden lub dwa.
Znam jedną, tylko nie pamiętam właśnie tytułu.
Możesz, możesz, jak zaśpiewasz, to zaliczymy. Jak zaśpiewasz, to zaliczymy.
O Jezu, weź. Czekaj, a może być puszczone? Bo kojarzę to. Tylko muszę, musiałbym to znaleźć na szybko. No to co Quill, mi?
Kurde.
Kurde.
No jakiekolwiek.
Jakiekolwiek.
A jak ja teraz zaśpiewam, to się wliczę w zabawę?
No niestety, bo już była jedna- No,
Nie, ty jesteś widzem.
Dobra, nie.
Dobra, to jestem widzem.
Nie, bo nie znajdę.
Sobie też zrobię.
O, o, dobra,
Mam.
Teraz ja.
Happy, czytaj, dla Sylwii.
No.
Kogo, dla kogo?
Dla Sylwii.
Dla Sylwii.
Na jakim niemieckim, lot- na jakim niemieckim lotnisku dochodzi do starcia Avengersów?
Sylwii?
E, no ty mi musisz takie trudne pytania dawać. Myślisz, że to wiem? Nie wiem, to Starka.
Kurwa, co wy nie oglądaliście, oni- wy w ogóle nie oglądacie filmów Marvela w takim układzie.
Nie, nie.
No, oni, oni z TikToka wszystko znają.
Na lot- nie
E, ja, zna, ja znam odpowiedź.
Ale to, ale niestety nie do ciebie to jest.
Do mnie pytanie. No to czekaj.
No.
No nie wiem, no na lotnisku Tony'ego Starka, no nie wiem, tam było lotnisko.
<laughs> Na Tony'ego Starka.
Szkielet Tony'ego Starka.
Dobrze. Tony Stark, teraz ja mogę.
O nie.
Dlaczego John Walker przestał być kapitanem Ameryką?
Bo zabił człowieka.
To teraz...
To ja Visionowi zadam. W Doktorze Strange w jakim artefakcie okazuje się, że kamień czasu jest ukryty?
O Jezus, nie pamiętam.
Oglądać. Nawet to się rymuje. Oko Agamotto.
Dobra. Teraz ja, War Machine. Jaka była sztuczna inteligencja Tony'ego Starka podczas Avengers Endgame?
Eee, eee, a to nie był czasem Grzesiu Floryda?
Dobra, teraz do Thora mam pytanie.
Friday.
Thor, jeśli dobrze oglądałeś zwiastun What If, przynajmniej podaj jedną historię alternatywną, która wydarzy się w tym serialu.
E, powtórzyć jeszcze raz? E, ten.
Jeśli oglądasz pytanie z kategorii zwiastuny i filmy, które i seriale, które nadejdą.
E.
Wymień jedną alternatywną historię, która wydarzy się w serialu What If.
Mm, nie wiem.
Na przykład y, Peggy Carter zostanie kapitan Brytania. Dobra, to teraz pytanie do Tony'ego Starka. Chwila.
To ja mam, ja mogę. Ja mogę.
No to No może.
Co mu podczas pierwszego starcia z zimowego y, kapitana Ameryki i zimowego żołnierza, y, jak Steve go prześwietla, to co odpowiada zimowy żołnierz?
Jakie to są szczegóły?
Kurwa, czekaj. Yy...
Natasza.
Natasza ma dla ciebie pytanie.
A mogę teraz ja?
No może.
Dobra, dobra. dobra.
Ja, ale ja...
Jak Tony Stark zareagował na Phila Coulsona w windzie w filmie Avengers?
Jak zareagowałem?
O kurwa,
Natasza.
Co? Co? Nie wiem. Czekaj. To oglądam, pamiętuję wieku.
Dobrze,
To niestety Natasza nie przechodzi.
Sawitar chyba, tak? Jak dobrze widzę.
Na ciągle
Yy, mam. Który, w których maska, w, jak, w jakich maskach postaci napadli na bank w pierwszych scenach Spider-Man Homecoming?
To nie był bank.
O Jezu.
No tamten no bankomaty.
Dobra. Od razu powiem, możesz, jestem zdyskwalifikowany, bo nic nie wiem. Ja tych filmów nie oglądam, bardziej wszystko oglądałem, no.
Były to maski Avengersów.
Dobra, ja mogę teraz. Dla kogo teraz? Dla Sylwii.
Sylwii!
Co?
Kto zostaje zabity przez Lokiego w Avengersach?
Jezu, dlaczego takie trudne? No ja nie pamiętam jego imienia.
Jakie trudne!
Czekaj, no wiem, który to był. To był taki mały, taki trochę przyłysawy. Taki ten, co zbierał karty z Avengersami.
Nie.
Tu powinna być taka opcja, jak w Classroomie podnieś rękę. Ja chcę.
To, Cicho, odpowiedź, odpowiedź to agent Coulson.
Tak.
Phil Coulson.
Ja teraz do War Machine'a mam pytanie, nie? Tak, do War Machine'a?
Dobra, ja idę zaraz ze
Nie, a do Visiona? Do Visiona.
A Vision?
No, A, do Visiona. Vision. Y, kim okazał się Pietro w serialu WandaVision?
Ralph.
Demolka.
Dobra, uznajemy to.
Dobrze.
Dobra, Ra- War Machine.
Dobra. Tarcza Kapitana Ameryki zrobiona jest z super wytrzymałego materiału. O jaki materiał chodzi?
Yy, wibranium.
Dobrze.
Dobra, rozpoczynamy turę drugą. Yy, chwila przerwy. Witam, wróciliśmy na antenę, na antenę. Chodzi, że w niej teraz będą wybierać siebie nawzajem.
Ej, bo mi miejsce na dysku nie wytrzyma.
Tony Stark. Tony Stark.
Ja.
Y, ty y, masz wybrać jakąś osobę y, tutaj z tych wszystkich.
No nie, no to Tony Stark.
O.
Jak miło, przyjaźń.
No.
Dobra, do jakiej piosenki tańczy Baby Groot pod koniec pierwszego, pod, pier pod koniec pierwszych Strażników Galaktyki?
No jakiejś fajnej.
A jakiej?
Telefon do przyjaciela?
Ja jestem przyjacielem.
Nie ten program niestety.
Doctor Strange, ty wybieraj następną osobę.
Vision.
Vision.
Żyję.
War Machine'a wziął.
Co? Co ja?
Vision, pytanie do ciebie. Y, jak nazywał się główny pojazd ta, tarczy?
No. Pojazd?
Nie kurwa ja.
Dobra, Vision, znasz odpowiedź?
Nie, bo jestem debilem.
Helicarrier. Yy, Doctor Strange, kogo wybierasz?
Tony Stark.
Aż idź ty.
<laughs> Jak się nazywa afrykański kraj, z którego, którego strzeże Czarna Pantera?
Wakanda.
Kurwa!
To jest łatwe.
Dobrze.
Dobra, War Machine, teraz pytanie do ciebie.
War Machine.
A, co ja, no?
No teraz do ciebie pytanie. W jakiej formie pojawił się y, Zola w filmie Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz? W jakiej y, formie?
Kto? Hasbula?
Zola. Z Oli A.
A, to nie wiem.
W postaci programu komputer.
To Thor.
Thor.
No dobra.
Jaki zdecydowany.
No trzeba wy... O!
Mogę tego.
Y, w którym <laughs> roku był chrzest Polski?
tysiąc dziewięćset czterdziesty.
To wybieram Strange'a.
Ale ja nie odpowiedziałem.
Dawaj tylko
No to ja wybieram War Machine'a.
O ty kurwa.
Uuu, ale ostre słowa tutaj dają.
No.
Dobra. Jaka piosenka leci na początku filmu Iron Man?
Chyba minuta
Ej, ja mogę podpowiedzieć? Ej, ja mogę
Nie.
Nie, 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 nie.
powiedzieć?
E, a to, ale mam podać wszystko?
Tytuł i naj... albo najwyżej wydawca.
A C D C, Back in Black.
Dobrze.
O! To
Vision nie był.
Vision?
Vision?
Vision.
Vision?
Kto wystraszył ludzi podczas szóstego odcinka serialu Loki?
Eee, z, czekaj. Jak miał ten zegar? A!
No dawaj, no Vision, odpowiedź.
Eee, jak miał ten zegar?
Doktor Strange.
Eee,
Czas ci się kończy. Przechodzimy do finału.
Odpalaj muzyczkę.
Witam. Y, przykro nam, ale musimy wyciszyć tutaj pana y, N, y, N Jadaka, y, ponieważ y, no, no musimy, no musimy tutaj zachować wielką ciszę, więc odciszę cię, to było takie ostrzeżenie, proszę nie odzywać się nikt oprócz...
Empadata. Ostrzeżenie?
Ej, mam, mam pytanie.
Nie,
Tory, ty ogólnie to miałeś chyba wyjść.
Wiem, wiem, ale-
Możesz zostać, ale jako widz.
Nie, wystarczy, wycisz się i tyle.
Wycisz się.
Dobra, to w finale zostają War Machine, Tony Stark i Doctor Strange.
Doctor Strange. Każdy odnawia, każda post, każdy z was ma znowu trzy życia w finale i zaczyna War Machine. War Machine, do ciebie pytanie. W którym epizodzie Falcon i Zimowy Żołnierz, yy, pan o nazwie yy, Sam Wilson otrzymał nowe skrzydła?
Co? Nie wiem.
Ja wiem.
W piątym. Nie.
No to może teraz Tony Stark.
Ale które nowe skrzydła? Te kapitanowe czy te odnowione?
Te kapitanowe.
Tak, te kapitanowe. Dobra, Y-
No nie, nie z czego są wykonane, tylko kiedy je dostał.
teraz, teraz y, Tony Stark.
Tony Stark.
W którym odcinku WandaVision po, y, poznajemy y, tego Quicksilvera? No, Tony.
Hmm.
Googluję, poczekaj.
Daj pomyśleć. W siódmym? Nie wiem.
W szóstym.
Szóstym.
Sadga.
No to od nowa, War Machine. W którym odcinku Loki poznajemy Kanga Zdobywcę?
On to wygooglował.
Szóstym. Nie, mnie wywalił internet.
Normalnie.
Dobra. Odpowiedź.
No powiedziałem.
Jaka?
W szóstym.
Kurwa.
Dobrze.
A,
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
dobra już.
To Tony.
Ja.
Tony Stark.
Nie kurwa ja.
W jakiej, w jakiej, w jakiej rzeczy dostarczono y, słuchawkę Red Guardianowi?
Jeszcze raz.
W figurce Red Guardiana.
Dobrze.
Dobra, y, War Machine.
Ja.
Do jakiej piosenki y, tańczy y, Peter Quill w pierwszych Strażnikach Galaktyki?
Nie.
Co?
Co wy macie z tymi piosenkami?
Do jakiej piosenki tańczy Peter Quill w filmie S- Strażnicy Galaktyki? Tytuł albo wykonawca.
Y, come and get your love.
Dobrze.
Dobrze, Tony Stark. W, i, w filmie o Hulku Tony Stark mówi do y, W Hulkowni.
Jakim filmie? A w Hulk.
Hulk, oglądałaś? Oglądałeś, sorry.
No nie.
Y, Thunderusowi Rossowi pod koniec filmu co mówi Tony Stark? Y, co mówi? I, i, i tu masz aż, y, tu może, musisz wybrać, że chce studiować y, w, y, chce studiować w The Hulk, że chce, y, że wie o S H I E L D, że tworzy zespół, że Tadeusz jest mu winien pieniądze.
Ci o Tadeusza którego?
Musisz wybrać, musisz wybrać z tych odpowiedzi.
Tadeusz Wielki.
Chce studiować The Hulk, wie o S H I E L D, że, y, że tworzy zespół, czy że ta, Tadeusz mu wisi pieniądze? Masz cztery odpowiedzi.
Nie wiem, chyba A.
Dobra.
Z mackami.
War Machine, do ciebie pytanie. Wymień y, najpotężniejszą osobę na tym serwerze.
Yy, no to Red Guardian, a Gruby Joel.
Gruby.
Y, źle.
To kto?
Happy Hogan.
Ej, dobra, to każdy ma chyba po jedną życie, nie?
War Machine- Tak, każdy ma jedno pożycie, tak. Dobra, panie Tony Stark. Y, zanim został Visionem, jak nazywał się y, Eli Ironmana?
Co?
Jak się nazywała sztuczna inteligencja, zanim została Visionem?
Jarvis.
Dobrze.
War Machine, gotowy?
Gdzie Peggy mówi, gdzie Peggy mówi Steve'owi, że chce się z nim spotkać na tańcu, zanim zanurzył się w lodzie?
Kto
Nie mam pojęcia.
Pierwszym wygranym jest Tony Stark. Gratulacje. Osa.
Brawo!
Muzyczka Guailando. Guailando.
Guayando.